Cześć, witamy dalej na poszukiwaniach. Może się uda podnieść do pary. Ale coś trafiłem. Zaraz zobaczymy, co to jest. Znaczy wiem, co to jest. To wieniec koziołka. Ale idziemy zobaczyć. Bo nawet nie wiem, jak on wygląda jeszcze. Gdzie on był teraz? O, jest. Coś tu widać. Szkoda, że nosek już zjedzony. No i fajny. No zobaczymy, co to jest, panowie i panie. Podnosimy go. Uuu, murmurkus jakiś. Z jednej strony. Ale ładny paroch to jest piękny. To parocha ma pięknego tego. Ładny. Moim zdaniem jest super. A tutaj drugi jest... Chyba musiał go w scypule oberwać i zalał go w takiej formie, ale ładny. Coś pięknego. Parostek ten to jest ładny, medalowy. Moim zdaniem. Jeden. Zobaczcie sami. Piękny kozioł był. Paroch to ładny jest. Jeszcze takiego to nie miałem. Super znajdka. Hej, pozdrawiam.